Witam Was bardzo serdecznie. Dzień dobry, kochani. 172 live. Dzisiaj porozmawiamy o kierunkach działania liną. Temat może się wydawać dosyć banalny i wiele osób gdzieś w czasie pracy zapomina, nie zauważa, jak istotne jest dość precyzyjne operowanie liną i przyjrzenie się temu, co będzie się działo, jeżeli tą linę wykorzystujemy, jak ona się układa, jakie daje nawet i wizualne efekty w czasie pracy, jak przekierowuje się ta energia. Na tym się właśnie skupimy. Dlaczego wybrałam taki temat? Jak wiecie, w weekend było szkolenie w Płocku z ćwiczeń z poziomu pierwszego i bardzo często ten element działania liną pojawiał się w pracy. I w przejściach, i w różnego rodzaju korektach, i w prośbach naszych o wykonanie takiego, a nie innego ruchu. I wiem, że gdzieś nie do końca zawsze pamiętacie, kiedy działać w taką stronę, kiedy w pionie, kiedy w poziomie, jak skorygować, jak poprowadzić tą linę, żeby uzyskać efekt taki dokładnie, jak chcemy i żeby pomóc koniowi zrozumieć, czego my w ogóle od niego oczekujemy, ale też często, żeby zabezpieczyć swoją przestrzeń, żeby wyegzekwować jakieś polecenie. Więc pomyślałam, że omówimy sobie ten temat, że go tak wyłuskamy jako ogólną w ogóle, z takiej ogólnej części pracy na linie i skupimy się tylko i wyłącznie na tym kierunkowym działaniu. Ze spraw informacyjnych, a propos szkolenia jeszcze, które było, wiem, że pytacie, będzie nagranie, to szkolenie było całe nagrywane, będzie na pewno dostępne w sklepie dla osób, które nie były, nie wykupiły tego szkolenia na żywo. Wszyscy uczestnicy, już to u nich mówiłam, ale jeszcze będę powtarzać, dostają nagranie. Taka była zawsze zasada, że na wykładach na żywo było to wszystko nagrywane i dla osób, które były, które miały wykupione uczestnictwo, nagranie jest oczywiście za darmo i jak już to wszystko Mirek zmontuje, poskłada, to wtedy będzie do Was też wysyłany. Powiem Wam, że obejrzałam ten materiał i bardzo mi się podoba. Czy chcąc, czy nie chcąc, ułożyło nam się tak, że ćwiczenia początkowe, tak jakby w zależności od zaawansowania, tak dobraliśmy konie i rzeczywiście można powiedzieć, że bardzo fajnie to wyszło, że ćwiczenia, które są najbardziej bazowe, wykonywaliśmy na koniu, który dopiero się uczy i widać najwięcej rzeczy, które trzeba poprawiać, korygować, z którymi zmagacie się na co dzień.
Chcąc wykonywać ćwiczenia, konie nie zawsze nam pomagają i bardzo fajnie nam to na tym materiale wyszło. Obejrzałam sobie to wszystko i myślę, że to będzie bardzo mocno taki pomagający i wspierający materiał dla osób, które zmagają się na co dzień właśnie z tym poziomem pierwszym i nie zawsze do końca wiecie, jak na coś zareagować, jak wyegzekwować jakieś polecenie, czy to już wystarczy do zaakceptowania zadania, czy nie, czy idziemy dalej. Więc jak będzie się materiał pojawiał, będziemy Wam na pewno o tym mówić. Będzie w sklepie, a dla osób, które były, będzie za darmo. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że od razu wiem, co będzie na live'ie za tydzień, bo wyniknął on z rozmów na grupie. W przyszłym tygodniu powiemy sobie o linach, o dobieraniu liny, o właściwościach, o tym, jak do konkretnego konia dobierać liny, jak te liny się zmieniają w czasie pracy, jaką najlepiej wybrać, karabinczyki czy bez, długie, krótkie, cienkie, różne, w zależności od tego, co chcemy osiągnąć, z jakim koniem pracujemy, o tym, kiedy przechodzić na inne liny, jak to wszystko sobie układać, jakich ja używam. Na pewno Wam tam będę pokazywała zdjęcia i proponowała miejsca, gdzie ja akurat kupuję, zaopatruję się i opowiem, dlaczego akurat sugeruję się tym, a nie tymi, a nie innymi rzeczami. Więc to takie sprawy informacyjne. A teraz przechodzimy już do naszego tematu, do kierunków działania liną. Postarałam się dosyć zwięźle to zebrać i omówimy sobie na kilku przykładach ćwiczeń w różnym ustawieniu, tak żebyście po tym live'ie byli bardzo samodzielni w ocenie, jak tą liną wbrew pozorom powinno się zadziałać, bo ta świadomość jest ogromnie istotna. My początkowo, jak zaczynamy pracę, to musimy dużo się namyśleć, nazastanawiać i tak robicie, czy machnąć w jedną stronę, czy w drugą, czy bardziej w górę, czy bardziej w dół. To czasowo będzie Wam się automatyzowało, ale ta umiejętność analizowania, jak poprowadzić rękę z liną, jak ta lina zachowa się na kantarze i w którą stronę poprowadzi konia, jest bardzo istotna. Dlatego, że niektóre osoby, zaczynając pracę z koniem, no nie ma co ukrywać, dowolnie gdzieś tam machają tymi linami, zmieniają kierunki w czasie pracy, nie zawsze w przemyślany sposób i przez to nie zawsze uzyskują to, co chcemy, to, co chcą.
Lina, moi drodzy, poprzez kantar przenosi energię. Przenosi energię, która działa w konkretnym kierunku. I najczęściej działa tak, tak poprowadzimy tą linę, jak będziemy ruszać ręką. Jeżeli ruszymy od lewej do prawej, to w tą stronę lina będzie poprowadzona. Jak będziemy robić kółka, to wtedy ta lina tak się będzie zachowywać i koń będzie dostawał taką okrągłą informację. Jak będziemy nią bujać lewo i prawo, no to też taka informacja będzie przekazana. Oprócz tego, że jest wysłana energia i ta energia jest kierunkowa, to lina przez to, jak nią machamy, pokazuje wizualnie różne kształty i tworzy przed koniem albo obok niego coś w rodzaju ścian, coś mu sugeruje. Koniowi zaczyna się pojawiać jakiś z liny wytworzony przedmiot, a wiecie, że konie widzą nieco inaczej niż my, dużo lepiej to wszystko wyłapują, do tego nie mają aż takiej ostrości, szczególnie na górze, na dole, prócz tej smugi takiej wizualnej, gdzie mają ostrzejszy obraz, więc te wymachy liną i kształty, które ona przybiera, tworzą różnego rodzaju ściany i blokady, które coś koniowi sugerują, żeby się od tego odsunąć, żeby się oddalić, że tutaj już wejść nie mogę, bo mam pewną blokadę. To jest jedna z rzeczy, o której musimy pamiętać. Druga rzecz to świadomość, czy my prosimy o coś konia, czy my już w pewien sposób to wyraźnie egzekwujemy lub korygujemy zachowanie, które się pojawia po raz kolejny. I to też omawialiśmy na szkoleniu i bardzo bym chciała Wam to jeszcze raz przypomnieć. I jeszcze raz zaprosić Was do live'a prośba czy korekta. Jest taki live i jeżeli ktoś chce, to warto go sobie przypomnieć, kiedy wchodzimy z prośbami, kiedy z korektami. Ale na potrzeby tego live'a przypomnę Wam bardzo szybko, że najczęściej 3 razy prosimy o wykonanie jakiegoś ćwiczenia, ale ćwiczenia, które koń już zna, którego jest nauczony. Bo jeżeli konia czegoś uczymy, to wielokrotnie powtarzamy fazami nauczania prośbę, aż widzimy, że zaczyna rozumieć, potem to jest utrwalanie, ale jeżeli koń już zna jakieś ćwiczenie i my je robimy na kolejnych treningach, prosimy 3 razy. Co to jest ta prośba? To jest użycie faz na takim etapie, na jakim koń jest. Czy nauczania, dalej jak już tam jest utrwalanie, czy wzmacnianie, czy finezja.
Jeżeli koń popełnia na przykład, nie wiem, błąd, prosimy go o cofnięcie normalnymi fazami. On się cofa, znowu wraca do nas. No więc my znowu przypominamy, proszę cię, żebyś się cofnął. On znowu do nas wraca. Trzeci raz mu przypominamy, on znowu wraca. Więc od czwartego razu jak najbardziej możemy robić korekty. Czyli takie zadziałania jakby czwartymi narastającymi fazami, pojedynczymi pstryknięciami na linię, czy na przykład pstryknięciami batem od tej czwartej pomyłki. Czym bardziej zaawansowany koń i wiemy, że bardzo dobrze zna ćwiczenie, możemy od trzeciej pomyłki zrobić korektę. W niektórych przypadkach nawet od drugiej, ale standardowa wersja jest taka: 3 razy prośba, od czwartej wchodzimy już z korektą. I wracając do tego, że rozmawiamy dzisiaj o linach, to najczęściej na linach robimy, i macie tak w głowach, te 4 fazy. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Ale na linie można też używać faz wzmacniających, można też używać faz finezyjnych. I koń na przykład, który ma wykonać cofanie na falę, gdzie pierwszą fazą jest palec, drugą nadgarstek, trzecią łokieć, czwartą cała ręka, można na poziomie drugim, nawet trzeba, przechodzić na fazy wzmacniające, czyli będzie faza pierwsza, faza druga i faza czwarta z całej ręki. Pomijamy trzecią. A na poziomie trzecim, na przykład jak będziemy oczekiwać już pierwszej reakcji na pierwszą fazę, a jak nie ma reakcji, wejdziemy w fazę czwartą z całej ręki. I na linie jak najbardziej takie fazy też stosujemy, tak jak w innych pomocach. Jeżeli lina daje jako sama całe sygnały do danego ćwiczenia, czy to będą przejścia w dół na falę, czy to będą właśnie cofania na falę, to też przejścia, nauczanie, utrwalenie fazy wzmacniające i fazy finezyjne obowiązują. Co jest ciekawe i może zauważyliście w swojej pracy albo na filmach, że raczej na linie, jak pracujemy w ćwiczeniach na linę, nie wchodzimy w serię faz. Czyli jak robię cofanie czy przejścia w dół na falę, to po czwartej fazie, jak machnę, nie wiem, nawet 3 sekundy, a nie ma reakcji, nie wracam do fazy pierwszej, tylko egzekwuję wycofanie. I tutaj, jeżeli dojdziecie nawet na pierwszym poziomie do takiego etapu, To można zadziałać na dwa sposoby, żeby wyegzekwować. Albo możemy wejść, jeżeli jesteśmy na czwartej fazie, w korektę wykonaną na linie, która różni się od tego od faz, że jest pojedynczymi, te korekty są pojedynczymi, krótkimi szarpnięciami, takimi pyknięciami na linię, wykonywanymi w kierunku, w którym chcemy, żeby koń się ruszył. Zaraz będziemy sobie te kierunki rysować. Fale, jak robimy jako pomoc, jako prośbę, wykonujemy płynnie. To wszystko płynnie narasta. Korekty są krótkie, to są krótkie szarpnięcia. I to jest jeden ze sposobów, w jaki możemy wesprzeć na przykład czwartą fazę wykonywaną falą, robić te pyknięcia. Czasami nazywamy to takie nasze łuż, gdzie to są dłuższe pyknięcia od nosa w kierunku ogona i one też mogą być w różnych kierunkach. Możemy też oczywiście, jeżeli jest taka sytuacja i możliwość, wesprzeć tą presję wykonywaną liną presją dokładaną batem, żeby wyegzekwować to, co chcemy. Więc ścieżki główne są dwie. Albo wchodzimy w korektę liną, czyli takie krótkie pyknięcia, już nie płynnie narastające fazy, w krótkie szarpnięcia też narastające, ale takie, żeby nie zawieszać się na tej linie, żeby one były takimi puknięciami, bo jak sobie przypomnimy jeszcze na koniec, działania na linie, jeżeli chodzi o fale, o korekty, to jest rytmiczna presja. To nie jest stały nacisk. To nie jest doprowadzanie do połączenia, tylko właśnie do takich krótkich puknięć. Więc mamy albo korekty liną, albo wsparcie presją batem. I to są takie podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o świadomość, czy my używamy prośby, bo chcemy nauczyć jakiegoś zadania, albo po prostu prosimy konia o wykonanie zadania na danym treningu i okazuje się, że koń nie robi, ale coś psuje, coś nie wychodzi, znowu popełnia błędy. To my 3 razy przypominamy, że chcemy, żebyś zrobił przejście i został w danym chodzie, albo żebyś się wycofał i został w danym miejscu, a on to psuje, popełnia błąd, więc od czwartego błędu zaczynamy wchodzić z korektami, które też możemy wykonywać na linii. I teraz narysujemy sobie poszczególne ustawienia człowieka w stosunku do konia, które narzucają nam pewien sposób działania liną. I ja bym chciała, żebyście oglądając to, Zauważyli, że jest to bardzo logiczne, że jest to kwestia takiego wyobrażenia sobie, jak ta lina będzie się układać, w którą stronę przekierowujemy i czy jak wy pracujecie obok konia, czy ruchy waszych rąk, a przez to waszej liny, będą rzeczywiście wskazywały koniowi dokładnie to, co chcemy.